Czy toksyczni ludzie trzymają się razem? Oczywiście toksyczni ludzie mogą trzymać się razem, choć nie jest to regułą. Po pierwsze, wspólne zachowanie. Toksyczni ludzie mogą się przyciągać, gdy mają podobne zachowania manipulacyjne lub kontrolujące. Po drugie, rywalizacja. Osoby toksyczne mogą konkurować między sobą lub starają się przechytrzyć siebie nawzajem. Jak w filmie Głupi i Głupszy. Po trzecie, wzajemne poparcie. W niektórych przypadkach toksyczne osoby mogą dawać sobie wzajemne poparcie, aby oczywiście usprawiedliwić swoje zachowania. Po czwarte, niewłaściwe związki. Na przykład koluzja narcystyczna, kiedy dwoje narcyzów tworzą parę z Hollywood. Taka relacja, nie muszę wam chyba tłumaczyć, jest oparta w głównej mierze na dominacji, konkurencji i rywalizacji. Po piąte, brak zdrowego wsparcia, takiego trzeźwego spojrzenia na sytuację. Toksykom brakuje takiego zdroworozsądkowego myślenia. Niestety w większości przypadków, jeżeli mówimy o popaprańcach, kierują się zero-jedynkowością, myśleniem dychotomicznym. Innymi słowy, toksyczni ludzie wychodzą z założenia, że ich tok rozumowania to jest jedyny słuszny tok rozumowania. A więc głupek trzyma się z głupkiem.